Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny nowy odcinek z serii Bitwa. No, chciałem wam zaprezentować moim zdaniem dość ciekawą bitwę, którą rozegrałem pojazdem W T A F sto. Mm, Chciałem was ostrzec, że ten materiał pochodzi ze streama, tak więc mogą pojawić się tutaj różnego rodzaju przekleństwa. Jeżeli czulibyście się urażeni, to z góry przepraszam, a jeżeli jesteście naprawdę bardzo wyczuleni na coś takiego, no to po prostu nie oglądajcie tego materiału. Także moi drodzy, no cóż, przyjemnego oglądania.
Na pewno.
<laughs>
Dobra, gdzie ciśniemy?
Mistrzu, kieruję się za tobą.
Prowadź. Po... Ta, prowadź, to jesteś gówno dowodzący.
<laughs> No, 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 no.
No, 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 no.
Mistrzu od T D ków. Prowadź.
Chuj, ja tam, ja tylko borsukiem umiem grać. Cała reszta to tam mam, bo mam.
Chuj, jedziemy snajpić.
Co to? A ty osiem tutaj? Nie, siódemka, to siedem.
Nie, siedem. To mimo wszystko.
A co on się tutaj z...
Dwa, a T siedem mamy.
No to kurwa wsparcie.
<laughs> No.
No ale ważne, że kwadratów nie ma. Zatem do pana H.
Zobacz, jakie to jest. Ale zobacz, jakie to jest, kurwa, ten osłabienie dla naszej drużyny, nie?
Nie.
No tak, bo on tam mieszka.
Niech kurwa nie wraca. Gdzie ja kurwa zajechałem? A, a on z tej strony mi się strony popierdoliły, dasz wiarę?
Znowu Padzik Travel?
Nie no, byłem tu już kiedyś, no.
<laughs>
No tam sprzedałem jedną pigułę.
Myślałem, że znowu zafundowałem ci ucieczkę. Oj, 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 oj. No.
Coś mi się tu kojarzy, że byłem tu kiedyś. To ty mu jebnąłeś?
Nie.
Ładujem się.
Jeszcze mam tu cztery pestki.
Ja miałem trzy, ale wolałem się załadować.
Aha, wyświecili mnie.
No, dobrze, że ktoś pojechał, kurwa, na zamek walczyć. Pelchus.
Kurwa. Jebnę się coś, może trafię. Teraz się ładuje. Dobra, ładuje się. To czterdziestkę tam liznąłem. No, Pelechus jedna poległa. Za trzydzieści sekund. dwadzieścia. dziesięć.
Finiu, to jak? Masz już w planach zabieg usuwania wody z płuc?
Nie.
No tak, elektryka sobie palisz, palisz.
Od czego? No przecież tu nie ma wody w tym.
No, po pewnym czasie palenia powiem ci szczerze, że jest woda w płucach.
Nie, nie może być wody, bo w tym towarze nie ma wody. W ogóle to jest glikol. Mity, kurwa, padzik mity. Kurwa, no już przegrywam, a tak, tak ładnie szło.
No, gdyby teraz był babuk, ale by nam przysrał. Czujesz, jak tym leopardem nas zobaczył, to się troszeczkę obsrał.
Nie, nie wykrył mnie.
Nie wykrył cię? A nie wykrył.
Nie.
Dobra, prawa strona padła. Ile wutek ma pomiędzy pociskami? Dwie sekundy czy dwie i pół?
Coś około. Czekaj, odwrócę się. O! Kurwa, no nie przebiłem go, no. Ty no z Golda, kurwa, i za trzeciego nie przebić. To jest po prostu...
W T srał. Gąska.
Dobra, jedną... Bu- o, ja kurwa, nie mam nic! Leopard.
Kurwa.
<laughs> Tak się skapnąłem, że nie mam nic.
Kurwa, wyjął go ktoś.
Myślałem, że jeszcze jedną pestkę mam.
Ja mam cztery pestki mi zostały.
Przeciwnik. Dobrze, że dodali to tutaj, że na przykład przeładowuje dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt sześć sekundy, to fajnie jest.
Mhm. Co tam mamy? I S U sto pięćdziesiąt dwa. Jest stoi tam. Kurwa, kto mnie wykrył? Tutaj nam coś zajeżdża.
Jest, jest, jest wafel.
A pulu? Przeładowany jesteś?
Na fullu. Czekaj, teraz tak.
Dobra, wyjeżdżamy na niego. Ja jadę pierwszy. Dobra, dawaj, jedź. Widzi mnie. Dobra, wykończ go.
Nie trafiłem.
To co im zostało? Ech, jeszcze jednego wafla mają. Masz coś jeszcze, czy się ładujesz?
Kurwa!
Chieftaina, żeby cię kurwa wjechał, trochę zasłonił. Tyle cię wydoi do zera. Teraz Chieftaina wyjeżdża.
Wycofaj się. No nie, no co ty, stary. Pojadę na niego bez pestek.
Ale ugrałem całe dwa przebicia.
dwanaście.
No jeszcze obiekt sto czterdzieści, wafel i I S U sto pięćdziesiąt dwa został. To chyba tylko raz tak ugrałem waflem powyżej tam chyba sześciu tysięcy, a tak to kurde, rzadko kiedy cały bęben włożę.
No, waflem ciężko się gra. To Kadmin ma tyle bitew na W T K.
Krzysiek?
Mhm.
Na waflu?
Mhm.
Taki waflowiec z niego.
Też tam w cholerę. No, no. Jego ulubiony pojazd. Był kiedyś bynajmniej.
Ja to mam tam swojego borsucza i tyle, no.
Borsucz to jest moc.
Ojej. Ale żeś mu jebnął, aż mu się kurwa farba z lufy posypała.
Mhm.
Dobra, wafel jeszcze został, po prawej. Ło. Panie, ile żeś naharatał? Pięciu już. Teraz specjalista jeszcze na waflu zrobisz. No, zabij go, zabij go, Padzik, za mnie. A, odbiłeś się, widziałeś? No, panie, szacun.
No, fajna bitewka, naprawdę bardzo fajna.
O, to taką bitwę możesz rzucić, jakbyś na wiesz, film o waflu kręcił, nie?
O Jezus, siedem trzysta, no ci powiem szczerze, że...
No, ładnie, ładnie.
No, a spancerny. Nie miałem jeszcze emki na waflu. No,
To powiem szczerze, mam lepszy wynik na Borsuku, siedem sześćset osiemdziesiąt.
no, kurna, powiem ci, że poszło mi.
No.
Nieźle, nieźle.
Widzicie, własną piersią zasłoniłem przy tamtym waflu i dlatego natrzaskałeś.
Tak jest, tak. Czekaj, to ja to wytnę <laughs> i wrzucę to do, do jednego z odcinków.
No.
Na pewno, moi drodzy, widzicie teraz to wszystko. A więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki pod tym filmem, zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki za oglądanie, hej ludziska!